Ja muszę zabrać swoje włosy, bo mi przeszkadzają. Hejka wszystkim, witam serdecznie, wracam na YouTube'a, bardzo się cieszę i mam nadzieję, że Wy też się cieszycie. Z kim się znamy? Привет, z kim się nie znamy? Hejka, mam na imię Anastazja i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić ładne, profesjonalne, ostre zdjęcie swoim telefonem. Nie potrzebujemy nie wiadomo jakich aplikacji, nie potrzebujemy drogiego aparatu, żeby potrafić zrobić ładną foteczkę telefonem. Dzisiaj pokażę Wam ustawienia, które musimy włączyć. Pokażę aplikacje, które wykorzystuję. To będą tylko ze 2-3 aplikacje, bo tak naprawdę jeżeli zrobicie to ustawienie w telefonie, no to nie ma opcji, żeby zdjęcie nie wyszło ładne. Musicie obejrzeć ten filmik do końca, bo na końcu opowiem Wam jakieś takie triki i rzeczy, które najczęściej psują nasze zdjęcia, więc oglądamy do końca. <laughs> Dobra, zaczynamy od tego, że musimy łączyć siatkę. Ta siatka się łącza przez ustawienia i już Wam pokazuję, jak to się robi. Wchodzimy w ustawienia, aparat i mamy siatkę. Ja mam łączoną, ale wyłączacie, jeżeli jej nie macie. Pyk. Dobra, teraz patrzymy. Jak łączam aparat, nasz telefon będzie podzielony na 9 części. Dwie linie pionowe i dwie poziomowe. Zasada trójpodziału brzmi tak. Nie wiem, jak brzmi poprawnie, ale chodzi o to, że żeby to zdjęcie wyglądało ładnie, musi być obiekt, któremu zdjęcie robicie, musi być położony na linii, ewentualnie na przecięciu tych dwóch linii. Czyli jakby myśmy robili zdjęcia aparatu, to musiałabym zrobić tak. Wchodzimy w zachowaj ustawienie i musicie zaznaczyć wszystko na zielono oprócz live photo. Z tym live photo jest tak, że niby fajnie, nie, że tam zrobi się dużo, dużo zdjęć, ty później możesz sobie takie naturalne niby wybrać zdjęcia, ale z innej perspektywy te zdjęcia nie są zrobione, nie są ostre, są rozmazane najczęściej i zajmują naprawdę bardzo dużo miejsca w waszym telefonie. Także nope, nope, wyłączamy to. Jeżeli chodzi o wcześniejsze, to z tym odbiciem lustrzanym. Z odbiciem lustrzanym ja mam takie podzielone zdanie. Wy musicie po prostu poeksperymentować i spróbować łączyć to odbicie lustrzane, ewentualnie zrobić sobie kilka zdjęć, później wyłączyć i zobaczyć, które zdjęcia Wam podobają się bardziej. Robicie tak, jak będzie Wam po prostu bardziej się podobać. Nie mniej ważną rzeczą w robieniu zdjęć są ustawienia już w samym aparacie, które musimy najczęściej wprowadzać ręcznie. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Ja zawsze robię zdjęcia na trybie profesjonalnym. Bierzemy portret i światło studyjne. Na górze po lewej stronie mamy ekspozycję, którą musimy ustawiać według światła, bo zależy, nie? Jak robimy zdjęcie tutaj, teraz tutaj jest dosyć ciemno, więc ta ekspozycja musi być wyższa. Patrząc na moje zdjęcie na Instagramie, ja lubię takie ciemniejsze zdjęcia, moje wszystkie selfie są też ciemniejsze, więc ja ustawiam zawsze, nieraz ustawiam ekspozycję na po prostu na -2, na najciemniejszą po prostu, na którą się da, bo to jest taki mój vibe. Wy musicie naprawdę popatrzeć na to, co Wam się podoba. Po prawej stronie ten sześciokąt z kółkiem w środku, on oznacza ręczne ustawienie aparatu. Ja daję to na 50. Po prawej stronie od tego sześciokąta znajduje się literka F. To oznacza przesłona, wartość przesłony. Od tego zależy, jak dużo światła będzie trafiało do nas do aparatu i jak bardzo tło będzie rozmazane z tyłu. Czym wyższa wartość tego F, to tym ostrzejsze będzie tło. Na przykład jeżeli 5, 8, no to tło będzie bardziej ostre niż jak dacie 1, nie wiem, 1,8, to wtedy będzie więcej światła i bardziej rozmyte tło. To ma sens? To ma sens. Następna rzecz, o której chciałam powiedzieć, to blokada ustawień. To jest naprawdę bardzo irytujące, kiedy my ładnie ustawimy, a telefon nagle później wyłącza nam wszystkie ustawienia. Żeby tego uniknąć, ja Wam opowiem zaraz taki trik, że wy będziecie w szoku. W momencie, kiedy ustawicie ładnie obrazek, musicie zatrzymać ekran, nacisnąć na niego i Wam wyskoczy na górze blokada AE, AF. To oznacza, że telefon nie będzie zmieniać ani ekspozycji, ani światła, aż wy tego nie zrobicie ręcznie. I ja uważam, że to jest mega fajna rzecz. Jeżeli o tym też nie wiedzieliście, to musicie zlajkować ten filmik i najlepiej napisać o tym w komentarzach. Następna rzecz, o której chciałam powiedzieć również, nie używajcie w ogóle zoomu. Ja wiem, że te najlepsze telefony, iPhony 15 i bla bla bla, mają bardzo fajny zoom, że ja siedzę tu, a widzę swoją, mogę tak zoomować, że zobaczę swoją mamę w Ukrainie, ale tak nie robimy, podchodzimy bliżej, bierzemy bilet na Przemyśl, jedziemy do mamy i robimy zdjęcie bliżej, bo uwaga, to po prostu jak to wpływa na jakość, ma ogromne znaczenie. Jeżeli wy chcecie zrobić zdjęcie jakiegoś detalu, nie wiem, no to podejdźcie proszę. Następna rzecz, która ma ogromny wpływ na jakość naszych zdjęć, to czystość obiektywu. Jeżeli chodzi o aparaty, no to my nosimy przykryweczkę. Na telefonie tego nie ma. Za każdym razem gdzieś tam dotykamy swój telefon, no i ten obiektyw jest brudny, więc bierzemy... To jest mój trik. Op, op i wycieramy. <laughs> Ja już jestem na tym poziomie w swoim życiu, że zanim zrobię zdjęcie, ja nawet nie myślę, że ja to robię. Naprawdę, już to jest w mojej głowie, odłożyło się i ja mam nadzieję, że wy też tak będziecie robić. Następna rzecz, która jest naprawdę bardzo ważna i nawet nie wiem, dlaczego ja mówię o tym dopiero teraz, a nie wcześniej, a nie na pierwszym miejscu, <laughs> to jest światło. Jest miliard różnych schematów światła, ale światło po prostu słońca, które robi taką robotę, którą nie zrobi żadne sztuczne światło. Wszystko, co musimy zrobić, to po prostu, nie wiem, podejść do okna.
Jeżeli to jest selfie, podejdźcie do okna. Koniec. Taki mój lifehack. Istnieje coś takiego w słownictwie fotografów jak golden hours i co to jest? I oczywiście, że ja Wam opowiem i oczywiście, że powiem, że też możemy z tego korzystać, bo to jest dobro ogólnodostępne, to jest słońce. To są godziny najbardziej miękkiego światła, najbardziej przyjemnego do robienia zdjęć. To są godziny rano i wieczorem, kiedy to słońce wschodzi i zachodzi. Śmiało mogę powiedzieć, że ze względu na swój wiek, że z wiekiem do mnie to przyszło, że ja obrabiam dużo mniej zdjęć niż kiedyś i takiej biedy w folderze kreatywność nie było nigdy. Obecnie mam tylko dwie aplikacje do obrabiania zdjęć. Jedną to na pewno kojarzycie, to jest Lightroom. Jest bardzo prosty, każdy potrafi z niego korzystać. Mam swoje presety, które po prostu wykorzystuję na wszystkie zdjęcia. Obróbka moich zdjęć to zajmuje 2 minuty. Ale druga aplikacja, o której chcę powiedzieć, to jest aplikacja Persona. I już Wam pokazuję, jak to wygląda. Na przykładzie jednego swojego zdjęcia pokażę Wam, jak ta persona działa. Co tutaj jest? Mam akurat tutaj wszystko po ukraińsku napisane, bo nie ma polskiego języka w tej aplikacji, ale możecie na spokojnie łączyć sobie angielskie. Tutaj jest coś w stylu, najczęściej wykorzystujemy to na najmniejszą ilość, nie przesadzamy z filtrami, żeby to nie wyglądało, jakbym ja, kurde, była po jakimś zabiegu u chirurga. Troszeczkę po prostu wygładzamy cerę. Ta aplikacja jest naprawdę bardzo fajna, bo robi to bardzo naturalnie. Nie, wiecie, nie przesadzajcie po prostu z tymi ustawieniami. Wiadomo, jeżeli lubicie zrobić sobie, chcecie, wolicie zrobić sobie taki make-up, jak zaraz pokażę, no to śmiało. Ale no to not my type. To nie są moje klimaty, nie są moje zdjęcia, więc wiem, że można by było to robić po prostu gdzie indziej, ale ta aplikacja jest dla mnie najbardziej wygodna. Śmiało mogę polecić tą aplikację, jeżeli ktoś z Was jest influencerem, nie wiem, prowadzi Instagrama, ma bloga i szuka aplikacji, żeby, wiecie, żeby robić fajne napisy. Wiem, że możecie robić to w CapCucie, ale na przykład tutaj jest mi dużo łatwiej, jeżeli ja chcę dodać napisy na relację. W CapCucie jest to trochę bardziej skomplikowane moim zdaniem. Tutaj jest naprawdę bardzo łatwa obsługa tej aplikacji. No oprócz tego mam tego Lightrooma. I teraz są dwie apki, które są po prostu aplikacja MyFeed. To jest coś w stylu pomocnika dla zobaczenia po prostu, rozplanowania szaty instagramowej. Wiem, że to może brzmi głupio, ale ja jestem po prostu, ja lubię, żeby to wyglądało, żeby to pasowało do siebie i dlatego tutaj możemy dodawać publikację, jakąś foteczkę I sobie przestawiać i patrzeć, jak to będzie wyglądać tak i tak. Zanim coś dodać, ja po prostu zawsze planuję, co będzie następne. Wiem, to może brzmi głupio, ale ja z tego korzystam i o tym opowiadam. Jeszcze jedna aplikacja to jest aplikacja, o której najczęściej dostaję jakieś pytanie, jeżeli dodaję coś do siebie na relację. Jak już mam się bawić z jakimiś zdjęciami i filmikami, no to najczęściej się bawię po prostu z relacjami, ze względu na to, że ja lubię sobie, wiecie, jakieś coś tam wkleić, jakieś ładne napisy, czcionki, nie wiem, po prostu, żeby to wyglądało mua, beautiful, wonderful. Dlatego wykorzystuję aplikację Siódmy Element. Od niedawna, ja Wam zaraz pokażę, to jest też płatna aplikacja, ale od niedawna zrobili również to po polsku. Siódmy Element musi mi płacić, bo ja polecam go wszystkim, kogo znam. Tutaj macie naprawdę ogromną ilość różnych naklejek. Tutaj są kalendarze, gradienty, różne tutaj tematyczne naklejki, na przykład Wielkanoc. Wygląda to w taki sposób, że bierzemy po prostu, wybieramy naklejkę, która nam się podoba, ona jest skopiowana, wchodzimy na Instagrama i dodajemy sobie kopiuj i wklej. I mamy króliczka. I sobie już ustawiamy tak, jak chcemy. Wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo fajne. Do tego są ogromne ilości różnych napisów, czcionek. Ja nie mogę tego słowa powiedzieć. Czcionka, czcionka. To są te, które pobrałam, ale mają ogromną ilość innych, więc po prostu zobaczcie to. Bierzemy, pobieramy i wykorzystujemy. Piszemy Anastazyjka, <laughs> Anastazyja, dajemy OK, kopiujemy, wchodzimy na Instagrama z powrotem i kopiujemy i tutaj wklejamy. Uważam, że bez tej aplikacji mój Instagram to nie mój Instagram, moja relacja nie moja relacja, więc ja śmiało mogę polecić. Nie wiem, ile kosztuje. Ja mam po prostu te subskrypcje już od lat. To są aplikacje, z których korzystam bardzo długo, więc z całego serca polecam. Jeżeli chodzi o moją obróbkę, o moje ustawienia, to wszystko już wiecie. Jedyna rzecz, którą mogę Wam jeszcze powiedzieć, no to takie dodatkowe triki, <laughs> z którymi mogę się z Wami podzielić. To naprawdę eksperymentujcie. Próbujcie tak samo z tymi ustawieniami, próbujcie różne, próbujcie robić jaśniejsze zdjęcia, ciemniejsze, szukajcie swój styl. Jeżeli chodzi o pozowanie, no to też próbujcie robić zdjęcia z różnych perspektyw, pamiętajcie o tej siateczce, ale też możecie kombinować i robić tak, jak Wam podoba się bardziej. Patrząc na mojego Instagrama, by the way, możecie zaobserwować, nie że reklama, ale miło by było. Ja Wam mogę powiedzieć w 100%, że ja wolę bardziej ciemniejsze zdjęcia, wolę zdjęcia na pustych tłach, gdzie po prostu ściana, ja, koniec.
Takie zdjęcia wolę najbardziej. Wy musicie znaleźć siebie, ponieważ mój styl był po prostu zrobiony tak naprawdę odnalazłam swój styl po kilkudziesięciu chyba sesji zdjęciowych. Także eksperymentujcie, szukajcie, jeżeli dopiero zaczynacie, no to na pewno róbcie jak najwięcej zdjęć, patrzcie na, wiecie, róbcie te zdjęcia z różnej perspektywy, z różnym światłem, na zewnątrz, w środku i tak przyjdziecie po prostu do tego, co podoba się Wam najbardziej. Na koniec najgorszy błąd, który możemy popełnić, to za mocno obrobić nasze zdjęcia, jakieś za mocne kontury, efekty, filtry, jak ściągniecie tą personę, będziecie przesadzać, to nie mówcie, że to ja polecałam. Nie mówcie. To by było na tyle. Jeżeli ten filmik Wam się podobał albo był przydatny, to oczywiście, że zostawiajcie kciuki do góry i subskrypcję gdzieś tu albo gdzieś tam. <laughs> Dziękuję bardzo, że tutaj byliście. Koniecznie w komentarzach zostawcie swoje ulubione aplikacje do obróbki zdjęć i widzimy się w następnych odcinkach. Pa, pa!